Cześć, z tej strony Prozu i zaczynamy dzisiaj przygodę. Właściwie ja już zacząłem ją parę dni temu na serwerze Historia Kolonii w Gothic dwa R P. I słuchajcie, przedstawię wam historię mojej postaci, czyli Luthera Eltharina, który przybywa z krain północy. Karta postaci jest na razie w produkcji, więc nie będę was wprowadzał w moją postać, bo to pewnie wyjdzie w praniu. W każdym razie wszystkim mówię, że chcę zostać wielkim łowcą i na razie się to udaje, bo mimo że nie mam wszystkiego nagranego, to streszczę wam do momentu, w którym teraz jesteśmy. Pierwsze tygodnie na wyspie polegały na tym, że dowiedziałem się, jak łowić ryby i na tym dużo, dużo, dużo bryłek zarobiłem, bo udało mi się dorobić pierwszego miecza dwuręcznego. Z tym, że Baltrim, który aktualnie jest, z tego co wiem, dosyć wysoko postawiony w północnej osadzie przy drwalach, pomógł mi trochę i pożyczył mi parę bryłek, które już mu zresztą zwróciłem. Dzięki temu mieczowi zacząłem się wyróżniać trochę w osadzie i kręcić afery tu i ówdzie, okej? Ludzie mnie kojarzą z tego, że właśnie łaziłem z tymi rybami. Gadkę mam całkiem niezłą, mam wrażenie, więc dużo znajomości poznałem i dużo też nieprzyjemności zarazem, bo <laughs> jak to wiadomo, jak człowiek chce zarobić, to trochę w dupę musi wejść i czasem to się źle kończy. Z takich ważniejszych rzeczy, na pewno mam dobry kontakt z Miją z domu leczniczego, wręcz fenomenalny, zresztą z Tomem, z moim przyjacielem, który jest rybakiem, odwaliliśmy akcję, gdzie krzyczeliśmy w nocy i zleciała się straż, była afera i przyłapaliśmy sobie panią Miję z panią Sandrą, do której zresztą miałem podać wiadomość i to mam nagrane. Kiedy udałem się do osady z wiadomością, oczywiście niemalże otarłem się o śmierć i zobaczyłem kuszę przed moją twarzą. Bałem się, że to będzie już mój koniec, ale udało się wybronić tym, że Mija jest kimś bliskim. Z ważniejszych rzeczy również starałem się o to, żeby zostać czeladnikiem u pana Iwora, czyli u największego łuczarza na serwerze, u największego myśliwego aktualnie, który ma swój cech zajmujący się kupnem skór, ogólnie skupem pazurów, kłów i wszystkiego, co należy do zwierząt, oraz zajmuje się produkcją łuków i z tego, co zauważyłem, to łuczarzy nie ma za dużo, ja też często bywam po nocach i faktycznie przyda się osoba, która będzie tym zarządzać, więc fajnie, że udało się mi już zostać czeladnikiem. Z kontaktów jeszcze, jakie posiadam, na pewno znam Szanet z osady yy, i miałem się odezwać, żeby tam wtykę sobie załatwić, z tym, że no już wybrałem stary obóz, więc, więc ta bramka jest nieaktualna na chwilę obecną. Kojarzy mnie Wolfstan. Nie widział mnie jeszcze z nowym łukiem, pancerzem i wszystkim, co mam dobrane, więc może się uda zdobyć szacunek w ten sposób. I kojarzy mnie na pewno Wrat, z tym, że no miałem być na evencie z areną, ale zachlałem banie, no nie będę ukrywał. Miałem imprezę i po prostu nie byłem w stanie się obudzić na event. Z rzeczy jeszcze ważnych, byłem przy pojedynku Dariusa z drugim żołnierzem, nie mam pojęcia, jak się nazywasz, przepraszam cię najmocniej, jeżeli to oglądasz. I jeszcze z gołą klatą wszedłem i zaproponowałem, że będę bezstronnym sędzią. Udało się. Jakby ten pojedynek był dość szybki, ale widowiskowy. Ja potem pogadałem z Dariusem w podziemiach areny i zaproponował mi również pracę u niego. To jeszcze było zanim dogadałem wszystko z Iworem, zanim zasłużyłem sobie polowaniami, zanim, wiecie, wiecie o co chodzi, zanim się przysłużyłem, zanim zamordowałem mnóstwo ścierwojadów, kretoszczurów i chociażby wilków. Bo tych skór faktycznie tam trochę do Iwora naznosiłem. Więc na dzień dzisiejszy mam bardzo dobre kontakty w północnej osadzie. Darius mnie kojarzy, na pewno kojarzy mnie Jor, z tego co wiem chyba powinien mnie kojarzyć. Na pewno mam dobre kontakty z Rodulfem i Baltrimem, z panienką Miją, no, myślę, że mam fenomenalny kontakt. Tom to jest mój najlepszy przyjaciel właściwie w całej osadzie, jest w tej chwili, kurczę, nie wiem czy nie rybakiem drugiego stopnia, na pewno jest dobrym zielarzem.
Wink, wink, nic więcej nie mówię. E, więc myślę, że dogadamy się przy produkcji lin, nauki, które właśnie chcę tworzyć. Myślę, że wszystko nam się fajnie zazębi i macie takie małe wprowadzenie do tego, na jakim etapie teraz jestem. E, I myślę, że już od tego etapu mogę zacząć śmiało nagrywać i sklejać wam co najlepsze momenty z mojej historii, bo wszystko na razie było dogrywane bardzo intuicyjnie. Nie wszystkie sceny mam nagrane, chociażby jak kradzież moich łupów przez bandytów w lesie, jak otarcie się o śmierć wielokrotną, jak fakt, że zabiłem dzika, który no chcąc nie chcąc mnie również zabił i, i potem Tom przytaszczył to truchło pod bramę. Łaziłem z tym ozorem, kurczę, i robiliśmy aferę, gdzie byłem mega dumnym myśliwym. No mówię, no staramy się robić ciekawe akcje, mam nadzieję, że jesteśmy już jakkolwiek kojarzeni. Na pewno im dłużej będziemy grać, tym bardziej to się wszystko wyklaruje, e, ale tak jak mówię, Luther Eltharin chce zostać największym łowcą i do tego dążymy. Jesteśmy czeladnikiem u Łuczarza, u Iwora i wszystko zmierza ku temu, żebym nauczył się myślistwa na tier dwa, do czego właśnie dążę. To tyle z takiego wstępu, a teraz już mogę was zaprosić na to, co się będzie działo w czasie rzeczywistym. Dobra, mamy kontynuację odcinka, jednak zrobię to w ten sposób. Słuchajcie, trochę będę mógł mieszać fakty, bo to było prawie dwugodzinne R P. Jest ósma dwanaście rano, kiedy to nagrywam i przyznam szczerze, że kac mi już przeszedł, bo naprawdę zajebiście odegraliśmy to R P, mam wrażenie. Dobra, ale żeby nie robić chaosu, wróćmy do początku. Sprzedałem najpierw skóry, wszystkie zgromadzone po naszych cenach wewnętrznych w cechu. Sprzedałem kusze oraz bełty dla Baltrima. Trochę sobie z tego zarobiłem oczywiście bryłek, więc będę miał na jakieś potencjalne kolejne upgrade'y postaci. Oczywiście staram się dobić dwadzieścia zręczności, by dobyć lepszy łuk i później iść w łuczarstwo, tak jak to było dogadane z Iworem. Polowania i wszystko z tym związane już mieliście wcześniej, więc teraz przejdźmy do clue końcówki tego odcinka, właściwie początku, bo mam wrażenie, że to, co się wydarzyło przez ostatnie tygodnie, jest takim początkiem do tego, co się wydarzyło dziś, bo dziś było naprawdę kurwa grubo. Siedzieliśmy przy ognisku w starym obozie, ja, Mija i Baltrim, no i sobie gadaliśmy, gaworzyliśmy sobie na swoje tematy, po czym podbiegł gość. Pierwsze wrażenie magnat. Mówię, dobrze, no nie odzywam się. Jakby wszyscy wiedzą, co jest, co jest grane, nie? Natomiast nagle Baltrim wyskakuje, że ma go zapisanego jako Stachu. <laughs> I wita się z nim, cześć Stachu, czy, czy coś takiego. Na co no Stachu, no, no, mocno poirytowany, można by rzec, zwyzywał nas mocno. I jednego, i drugiego, i Miję tak samo zwyzywał, i naprzeklinał się, i mówię, no opowiem to, mówię, no kurwa idiota, no <laughs> pierwsze wrażenie, mówię, no kurwa idiota. Może jakiś pijany, może po imprezie, no nie wiem, o co chodzi dokładnie. Ale mówię z drugiej strony, dobra, odgrywa magnata, który jest pewnie pijany, może jest po fajce, em, no cokolwiek, ma do tego pełne prawo. Dobra, zareaguję tylko w momencie, kiedy obrażał Baltrima, kiedy jakby nic mu to nie zrobiło, że jestem czeladnikiem, czeladnikiem Iwora, stwierdziłem, dobra, okej, nie wiem, kim on jest, nie będę z nim rozmawiał, spasuję temat. E, naciskał. W międzyczasie nad nami pojawił się admin, e, co widać, gdzieś tam pewnie na załączonym obrazku, no i stwierdziliśmy, że dobra, będzie gruby temat, więc musimy się wczuć jeszcze bardziej niż byśmy to robili na co dzień, chociaż mam wrażenie, że i tak było od początku do końca na bardzo przyzwoitym poziomie. Baltrim musiał już iść, więc się po prostu wylogował, poszedł spać, natomiast ja poszedłem w stronę mojego cechu, żeby schować ostatnie skóry, ostatnie kły, tego typu rzeczy. Mija poszła do lecznicy, jak mniemam, i okazało się, że ów Stachu pojawił się koło lecznicy, więc no, możemy się domyślić, że był to też prawdopodobnie no, ktoś ważny, okej? Tak to nazwijmy, ktoś ważny. Stwierdziłem, że kurczę, nie mogę tak tego zostawić, poszedłem, e, <laughs> poszedłem pod tę lecznicę i nie wiem, czy była to zła, czy dobra decyzja, dla was na pewno dobra, bo macie teraz mnóstwo kontentu, który się dopiero zaczyna. Całości wam niestety nie pokażę, bo ta rozmowa trwała naprawdę ponad dwie godziny, e, od piątej do prawie ósmej, tam do siódmej chyba z dwadzieścia trzydzieści. E, w każdym razie no, zaczęła się rozmowa oczywiście. Pan magnat chciał bardzo poznać imię Mii, chciał ją pocałować dłoń, jakieś tam małe podchody, wiadomo, klasyki. Jednakże ja stojąc przed drzwiami, no trochę nie miałem pojęcia i poglądu na całą sytuację. Słyszałem jakieś tam parę zdań, więc stwierdziłem, że sobie przegryzę coś z ekwipunku. Tam jakieś już, nie wiem, jakieś mięcho, jakąś rybę zjadłem. No co wywołało rumor, było to słychać. No i na co no, nasz magnat zareagował, żebym po prostu wszedł do środka, a raczej żeby Mia otworzyła mi drzwi. No i stwierdziłem, że już teraz zacznie się kurwa robić grubo. No ale dobra, wszedłem do środka. No i zaczęła się akcja oczywiście, nie? <laughs> Mia w ogóle odegrała perfekcyjnie to. No bo co? Nagle Luther, e, nasz e, przepiękny Luther, kurczę, który ledwo dobył łuk, ledwo spełnił się w roli początkującego myśliwego, cieszy się z tego, że jest czeladnikiem w cechu łuczarza, gdzieś tam podąża w polowaniu na cieniostwora, żeby pomścić swojego ojca, no więcej się ukaże w karcie postaci niedługo. A tu nagle co? Staje przed swoją przyjaciółką, którą traktuje jak siostrę i między gościem, któremu nie może nawet pisnąć słowem, bo już wtedy domyśliłem się jakby poza grą, no kim ta osoba jest, tak? Że będzie grubo, a w grze Luther, jakby w postaci Luther wiedział, że no nie może kurwa pisnąć słowem, no umówmy się, jest małym biednym czeladnikiem w pierwszej zbroi, który ma gówno do gadania, tak? Mam miecz jakiś początkujący, dwuręczny, no wiecie o co chodzi. Nie miałem za dużo do powiedzenia, ale starałem się odegrać to jak najlepiej i starałem się po prostu zapewnić bezpieczeństwo mi, którą, tak jak mówię, no traktuję jak siostrę, jednocześnie nie urażając, kurczę, magnata, który mógł nas, no kolokwialnie mówiąc, odjebać w tym momencie, bo tak naprawdę co by go broniło przed tym, żeby mnie zabić i nawet, wiecie, posunąć się do jakichś naprawdę kolosalnych czynów z Miją, no nic, tak? Właściwie znaleźliby dwa trupy i to byłoby tyle, jakby cała historia naszych postaci, nie? Popłakaliby może Tom z Baltrimem i skończyłoby się płakanie. Ewentualnie Słomkowy, bo nas znał, Iwor by powiedział, że no trudno, fajny był koleś i, i to, to, to byłoby tyle, nie? Naszej przygody. E, więc gdzieś tam z tyłu głowy wiedzieliśmy, że musimy uważać na słowa, no i przede wszystkim staraliśmy się w postaci odgrywać tak, jakbyśmy faktycznie byli w tak ciężkiej sytuacji. No Luther miał mega przejebaną sytuację moim zdaniem, no bo tak jak mówię, no gdzieś tam w rzeczywistej sytuacji, kiedy byłaby taka, a nie inna akcja, gdzie kobieta już się zwierza, płacze, jest na klęczkach i ten facet cały czas nagabuje i podchodzi, no to no miałem już takie myśli, kurwa, może obetnę mu dłoń, mówię, może gdzieś tam się e, gdzieś zweryfikuję z nim, ale stwierdziłem, no przecież to nie ma sensu, przecież ja po prostu, no, to będzie strzał totalnie przestrzelony tylko po to, żeby Nie wiem, pokazać męskość na sekundę i, i zginąć jak debil, nie? Nie można być idiotą, wiecie o tym doskonale, więc rozegraliśmy to na spokojnie. Rozmowa była naprawdę długa, dowiedzieliśmy się, że Wrat e, miał próbę gwałtu na Mii. Okazuje się, że ma klątwę, no, którą musi złamać właśnie przez stosunek z piękną kobietą. Gdzieś tam robił podchody do Mii. Ja o tym oczywiście w postaci nie wiedziałem, więc moja reakcja była taka, a nie inna. Gdy Luther się o tym dowiedział, no to oczywiście wpadł w furię, e, zaczął rozpieprzać cały ten cyruliczny po prostu dom leczenia. E, stał stół w rogu, więc stwierdziłem, że może odegram coś na zasadzie właśnie, że zrzucam jakieś rzeczy z tego stołu, że ten stół najlepiej bym wywrócił cały, ale nie pamiętam dokładnie, co tam się stało. W każdym razie wiem, że to odegrałem, e, bo Mia nawet napisała notkę dla cyrulików, że zastaną rozpieprzony dół, po prostu cały parter jest rozpieprzony, wszystko jest rozsypane, rozwalone, wszystkie leki, misy, wszystko leży rozwalone. Tak, i pamiętam, że był ciekawy motyw już później, jak już naprawdę narosło, narosło w sytuacji, bo ja mam wrażenie, że oczywiście Stachu, który zwie się Inawielem, zdradziłem swoje imię, Inawiel. Stachu widocznie jest dla przyjaciół, stąd była taka reakcja, tak? No jeżeli to jest jakiś wysoko postawiony ktoś, jegomość i nagle ziomek, kurczę, z, z wioski drwalów mówi do niego cześć Stachu, czy, czy cokolwiek, no to nie dziwię się reakcji, nie dziwię się bluzgom, no Magnata odegrał spoko. Jakby na początku miałem takie mieszane uczucia i sobie pomyślałem, mówię, no tak jak mówiłem na początku, ale później się to wyrównało i tym swoim R P larpem faktycznie pokazał, że potrafi. I tak jak ja na przykład w tego typu gry nie grałem wcześniej jakoś mega dużo R P i się nie wczuwałem, to takiego R P G stricte, jakiegoś warhammerowego, Cthulhu, opowiadanego, właśnie improwizowanego grałem bardzo dużo i mam nadzieję, że tutaj to było widać, bo mam wrażenie, że no sytuacja była napięta, że tam siekierę by w pomieszczeniu powiesił spokojnie, na tyle było gęsto. No i wiecie, mamy sytuację, kiedy Mija się zwierza z tego, że no była w takiej, a nie innej sytuacji, mi już odjebało totalnie. Luther był już tak poirytowany i zdenerwowany, że naprawdę był gotów może nie tyle zaatakować, bo nawet mi Inawiel zarzucił, że ja gdzieś tam w pewnym momencie on wyczuł agresję, że ja chciałem go zabić. Nie, nie chciałem go zabić, oczywiście ja wiedziałem z automatu, że nie mam szans, jako, nawet jako Luther, nie? Bo mówimy to jako Luther. Luther wiedział, że on nie ma szans i że nie może pisnąć słowem, tym bardziej, że ja od początku jakby istnienia i bycia w Myrtanie jestem naprawdę ułożonym gościem, który do wszystkich mówi per pan, z szacunkiem, kłania się, kobiety całuje w rękę, jest szarmancki. Myślę, że każda kobieta, która na serwerze się ze mną spotkała, raczej wie, że jestem bliżej mi do szlachty takiej mega ułożonej, aniżeli do jakiegoś gościa, który jest myśliwym, nie? W tym kierunku idziemy. No i co? I padło w końcu to zdanie, kiedy za którymś razem, bo tam było wielokrotne jakby próby całowania w dłoń, przytulania, jakieś tam wycierania policzków, tego typu rzeczy, gdzie no Mija wprost pisze, że jest roztrzęsioną kobietą, która jest przerażona, ma traumę i tak dalej. No i ja mam obraz magnata, który próbuje, który wiem, że ma władzę, który wie, że on ma władzę i że my tu chuja możemy zrobić. I po prostu stwierdziłem, że w Luterze coś pękło, tak po męsku mu pękło, stanął między magnatem a dziewczyną, powiedział wprost, że nieważne, czy tam będzie stał magnat, czy tam będzie stał król, Czy tam będzie stał sam Bóg Innos, to nic go nie powstrzyma w tym momencie. On nie chciał go zabijać, tylko on był w stanie już, ja miałem takie przeświadczenie, że Luther w tamtym momencie mógł nawet chociażby i siebie poświęcić, tylko dlatego, żeby ta jego Mia, przyjaciółka, którą traktuje jak siostrę, e, chociażby mogła zwiać, drzwi zamknąć, cokolwiek, do straży polecieć, no nieważne, tak? E, tak to odegrałem. Mam nadzieję, że było fajnie. Oczywiście wszystko eskalowało do naprawdę wysokich, wysokich, wysokich emocji, no po czym się okazało, że e, no ten magnat jakby no, zmienił się o sto osiemdziesiąt stopni, to też dla nas było trochę dziwne, że na tyle było wyeskalowane na początku, gdzie tam była naprawdę du-, du-, duża ilość wyzwisk, gdzie potem wszystko się wykręciło o sto osiemdziesiąt stopni, nie? Nagle spokojny, kulturalny, chciał poznać jej imię. Jakby tego, co było przy ognisku, nie było. To było dla mnie strasznie dziwne, tak w R P, no ale uznaliśmy, że dobra, możemy to zgryźć, może tak miało być, może to jest okej, nie? Nie będę oceniał, to możecie ocenić wy ewentualnie <laughs> pod spodem, pod filmem. Oczywiście końcówka i Nawiel czy Stachu wychodzi, my totalnie obsrani, ja oczywiście Miję przytulam, uspokajam ją, kazałem jej się zamknąć w środku, zamknąć drzwi. Widziałem, że jeszcze specjalnie szedł wolno, żebym do niego podbiegł, więc to zrobiłem. Dogoniłem go, chwila rozmowy takiej męskiej, podanie graby, jakby wytłumaczenie całej dziwności tej sytuacji, mam nadzieję. No i obietnica ze strony yy, Inawiela, że załatwi mi spokojny kąt. A jak dobrze wiemy, no ona jest teraz w traumie. Yy, troszkę wiem, co się dzieje dookoła mi, z tego względu, że no widziałem, że się dozbraja, tyle mogę rzec teraz poza grą. Domyślam się, jakie może mieć plany, przez to, że no, naprawdę sporo czasu gdzieś tam spędziłem z tą postacią. E, trochę wiadomości się e, usłyszało, trochę się polatało po różnych osadach e, i mniej więcej wiem, co się dzieje, ok? Ale tego wam nie zdradzę, bo to może fajnie eskalować w przyszłych materiałach, jeżeli się pojawią, mam nadzieję, że się pojawią, bo oczywiście jeżeli wam się to podoba, no to strzelcie tam komentarz, łapkę, cokolwiek, tak szczerze ja to robię stricte pod ten serwer, bo e, prawdopodobnie tylko wy będziecie oglądać. Jeżeli jacyś moi widzowie to oglądają, potwierdzam, to jest wszystko na serwerze improwizowanym R P, czyli roleplay, tak jak macie z G T A serwery, tak tutaj się bawimy w Gothicu, czyli w starej, pięknej i wspaniałej grze. No i oczywiście kulminacyjny moment, e, wróciłem, zemdlałem, e, Mia mnie oczywiście ocuciła, podniosła i jak już zaproponowałem, że się prześpię na, bo chciałem iść do lasu po prostu spać, że gdzieś tam powiedzmy przy stole myśliwego, e, stwierdziłem, że może się prześpię na ławce koło cechu, żeby było blisko, że ewentualnie by coś się stało, no to będziemy blisko siebie. Mia stwierdziła, że nie, że raz, że ona nie chce spać sama, bo się bała, a dwa, że no stwierdziliśmy, że tak szczerze po tej sytuacji, no ktoś mógł mnie odstawić, nie? Bo to, że my z Magnatem wyszliśmy z tego cało, to jest jedno, jesteśmy trochę skonsternowani w postaciach, jak to do tego doszło w ogóle. Mimo że bardzo, bardzo, bardzo wymiana zdań dziwnie poszła. E, tym bardziej, że no widziałem, że zna mnie koleś, no kurczę, <laughs> napisał do mnie prozurę na O C, więc zna mnie ewidentnie. Pozdrawiam cię serdecznie w takim razie, byku. Mam nadzieję, że same pozytywne emocje gdzieś tam wzbudzam. Sam fakt, że żyję, chyba jest tego dowodem, więc super. No i oczywiście skończyło się tak, że ja śpię w jednym łóżku na wylocie, jeszcze trzymałem wartę przed snem, co też odegraliśmy. Mija śpi w łóżku, tam w tej wnęce, w lecznicy. I na tym się kończy nasz dzisiejszy dzień i dzisiejszy materiał, naprawdę gruby. Mam wrażenie, że ta ostatnia scena bardzo kulminacyjnie pokazała całą tę naszą wymianę zdań. Jeszcze Mija Po wypowiedzeniu tych wszystkich słów, gdzie te emocje naprawdę już wrzały, Mia szepnęła: Sandro, gdzie jesteś? Więc y, umoczyła w tym jeszcze osadę i samą Sandrę, więc oj, będzie grubo. Mam wrażenie, że z tego wynikną same wspaniałe rzeczy. E, czy będziemy w tym wszystkim razem, czy, czy, czy Luther w tym będzie brał udział? To się wszystko okaże. Zobaczymy, co Magnat zrobi faktycznie, e, co planuje zrobić, jak my skończymy w tym wszystkim. I tutaj postawię kropkę. Widzimy się w następnych odcinkach, a jak chcecie zagrać ze mną razem, to zapraszam na historię kolonii. Tyle. Cześć.